Prezenty. Prezenty, moi drodzy. Kiedy ostatni raz były prezenty? No, chyba z pół roku temu. Musicie mi wybaczyć, że na chwilę zaniechałem tą serię. Powiedzmy, że moja przyszłość nie była pewna i też nie za bardzo wiedziałem, gdzie możecie wysyłać te paczki, co się z nimi później będzie działo, gdzie je będę składował, ale teraz słuchajcie, wszystko już jest, że tak powiem, luksus. W związku z tym, jeśli jesteście zainteresowani wysłaniem paczki niespodzianki do mnie, to wystarczy napisać na maila podanego pod filmem, zapytać o adres i wtedy już dogadujemy wszystkie szczegóły. No i dzisiaj, kochani, po tej wielkiej przerwie mamy raz, dwa, trzy, cztery paczuchy. To, przyznaję, mega mnie intryguje, bo tutaj, zobaczcie, tu jest coś potężnego, namalowanego, widzę też list, więc naprawdę nie mogę się doczekać, aż zobaczę tego fanarta. No co, zmieniamy kadr i zabieramy się do roboty. Mam nadzieję, że jeszcze pamiętam, jak to się robi. Także w zasadzie to tyle, jeśli chodzi o wstęp, jednak chciałbym Was tylko poinformować, albo może raczej przypomnieć, że jeśli Wy oglądacie ten film w środę, czyli w ten dzień, kiedy wyszedł, to jest duża szansa, że ja właśnie w tym momencie lecę gdzieś nad Himalajami i dolatuję do Tajlandii. Na Instagramie jest dużo fajnych stories z dzikimi zwierzętami, a przynajmniej na pewno od jutra się zaczną. No i dobra, zabieramy się do roboty. Ja tylko z szybkim infem wlecę, mianowicie zaczął się marzec, więc zobaczcie, jaka jest marcowa fotka. Wow! A w związku z tym, że jest marzec, słuchajcie, to znowu przeceniłem kalendarze, więc teraz są jeszcze tańsze niż w zeszłym miesiącu, więc jeśli ktoś ma ochotę, to zapraszam, bo jeszcze są, więc można brać, no przyznajcie sami, foteczki są mega spoko, można je sobie później wyciąć i oprawić w ramkę jako wielki kolaż, więc nic tylko brać. Zapraszam do linku podanego pod filmem, a teraz wracamy do paczek. Zaczynamy, moi drodzy, tym wielkim fanartem, bo po prostu on prześwituje i nie da mi spokoju. Już chwilę czasu na niego patrzę i strasznie mam ochotę go rozpakować. Ja bym, słuchajcie, zrobił tak, że najpierw wyjmiemy list, na to nie patrzę nawet, żeby nie kusiło. Przeczytajmy zatem list i potem podziwiajmy wypociny moich widzów. Cześć, mam na imię Filip i mam siedem lat. Oglądam twój kanał od trzech lat. Nawet mój tata lubi twój kanał. Jak oglądam głupoty na YouTube, to tata woła albo ptasznik, albo <laughs> kończysz oglądanie. Dzięki temu sam już mam Lasiodora już prawie dorosłego, Phidipusa regiusa, fałszywą czarną wdowę, mój najstarszy pająk, którego sam znalazłem na podwórku, liśćca, modliszkę i gekona orzęsionego o imieniu Mordka. Gorzej to znosi mama, która się denerwuje, bo ma więcej sprzątania. <laughs> Pozdrawiam i życzę jak najwięcej specjalów, które najchętniej oglądamy. Filip, dzięki wielkie, Filip, za list. No przyznaję, że kurczę, jak na to, że masz siedem lat, to masz naprawdę niezły zwierzyniec w domu, także też pozdrawiam rodziców, którzy się na to zgodzili. Także masz szczęście, mój drogi. No dobra, w takim razie, jeśli już wiemy, od kogo jest ten fanart, trzy, dwa, jeden. O, tylko <laughs> zobaczcie. Dobra, no to słuchajcie, patrzymy, co tu się dzieje w ogóle. No więc tutaj mamy Poe Metalikę, która jest anglojęzyczna. Następnie, patrzcie tylko, jest Fidipus, ale nie Fidipus, tylko Filipus. Także no to jest naprawdę mocne. Filipusa jeszcze nie widziałem, przyznaję. Później mamy Gekona. Co tu jest, słuchajcie, napisane? Niech to, ugryzłam się w język. Mam nadzieję, że nie jestem jadowita. <laughs> Dobra.
Tutaj mamy, o, jest hybryda ptaszniko-zając, to zawsze, słuchajcie, się ceni. A tutaj ja bym go nazwał pająko-kleszczem, natomiast autor mówi, że jest to pawi pająk, też bardzo ładny, taki zrobiony z różnych elementów. A tu witam wszystkich serdecznie, dzisiaj będzie grubo. <laughs> I jest jeszcze ostatni, słuchajcie, fanarcik, co a co tam, walnę jeszcze jedno, żona i tak mi łeb urwie. <laughs> I modlicha z browarem. Nie no, przyznam szczerze, że inwencja jest na najwyższym poziomie w tym fanarcie. Jeszcze zwracając uwagę, że mam tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem fanartów Filip nam zafundował. O, czekajcie, co tu jest napisane? Filip z tatą, czyli to tata pomagał. No dobrze, to wszystko wyjaśnia. No w każdym razie dyszka za inwencję, tata i Filip, przyznaję, całkiem wam to wyszło i też się uśmiałem. Także takie rzeczy są naprawdę mega spoko i dziękuję za nie. Strasznie mnie, słuchajcie, cieszy fakt, że poświęcacie swój czas dla mnie. Ja bardzo to doceniam, także Filip, dzięki wielkie i Żółwik. A teraz lecimy do kolejnej paczki. No dobrze, kochani, wypakowałem karton, to lecimy po prostu od lewej może. Co tutaj mamy? Jest pudełeczko, w ogóle całkiem ładne, nie widziałem jeszcze takiego. No dobrze, dostałem Lego. Trochę jak ptasznik wygląda. Następnie mamy kamień i to nie jest byle kamień, słuchajcie. Zwróćcie uwagę, jaki jest przepiękny ten kamień. Bardzo ładny. Takie kamienie też przyjmuję. Ja co prawda, słuchajcie, kamieni używam relatywnie rzadko i długo je wykorzystuję, ale nie ma nic fajniejszego dla psychiki niż świadomość, że mam kamienie, które <laughs> mogę wykorzystać. Także dzięki również za to. Tutaj mamy, słuchajcie, podłoża. O, czekajcie, jest list. No to nie, no najpierw list, ewidentnie. Cześć Kuba, właśnie spełnia się moje małe marzenie i kompletuję dla Ciebie paczkę niespodziankę. Będzie skromna, ale bardzo szczera i mam nadzieję, że wszystko się spodoba oraz przyda. Mam na imię Kamil i mam siedem lat. Jestem Twoim wielkim fanem. Dzięki Twoim nagraniom zacząłem interesować się tym światem. Czytam z mamą książki o pajęczakach, owadach, gadach i tak dalej. Oglądamy też filmy przyrodnicze, no i oczywiście Ciebie. Bardzo kocham zwierzęta i mam dwa koty, Fernando i Coco. A teraz prawie uzbierałem pieniążki na gekona Lamparciego. O, to jest poważne wydarzenie. Rodzice się zgodzili i za niedługo będę miał nowe towarzystwo. Moim marzeniem jest mieć ptasznika, tylko że mama boi się pająków. Ale jedziemy do Poznania na targi terrorystyczne, także mam nadzieję, że Cię tam spotkam i zgodzisz się na fotkę. Oczywiście, że tak. Jeśli tylko mnie kiedykolwiek spotkacie na targach, to podbijajcie śmiało po fotkę, bo przecież po to właśnie tam jestem. I mamy dalej. Nigdy nie <laughs> przestawaj nagrywać. Pozdrawiamy całą rodziną. P S. W paczce dodatek od mojego taty. Super, dzięki wielkie, Kamil, za liścik. No cóż mogę powiedzieć, to to, że słuchaj, no jak staniesz się posiadaczem gekona Lamparciego, to naprawdę będziesz mega podjarany tą jaszczurką, także trzymam mocno kciuki, żeby to nastąpiło jak najszybciej. No i co? Formalność z tej paczki mamy za sobą, więc zobaczmy w takim razie, co tutaj... Albo czekajcie, tylko zerknę, czy może jakiś fanarcik się tutaj nie ukrył. O, patrzcie, ukrył się, a widzicie. Scolopendra subspinipes na sto procent. Zobaczcie na tą anatomię, na te proporcje. Co możemy stwierdzić? No, że pewnie jest to wygłodniały stary samiec, bo odwłok ma malutki, no ale trzeba przyznać, że doskonale wiemy, o co chodzi.
A, bo patrzcie, tu rzeczywiście jest samiec. E, no Kamil, to ty się znasz na rzecz. Bardzo spoko. I tutaj mamy tym razem samiczkę. Napiszcie w komentarzu, jak macie wizję na gatunek tego pająka. Mi szczerze mówiąc nie przychodzi do głowy, ale też jest spoko. W takim razie dobierzmy się do tej paczki. Ja wcale nie uważam, że ona jest skromna. Tu jest strasznie dużo rzeczy. Lecimy i mamy tak, ścinki bukowe. E, ogólnie ścinków mam bardzo, bardzo dużo, wiecie, i one bardzo rzadko schodzą, bo też nie bardzo mogę je wykorzystać do gadów. Mimo że tutaj na obrazku mamy co prawda żółwia i warana, no ale to jest niebezpieczne dla gadów. Tutaj w ogóle oni mówią, że można to wszędzie dać. Więc ogólnie dziękuję, natomiast mam dość duży zapach, zapas tych ścinków, bo po prostu nie mam ich gdzie użyć i leżą. Drugie podłoże. Aha, to są drugie ścinki. Następnie, słuchajcie, mamy korzonek. Takie korzonki to się ceni, tylko zobaczcie. Tak samo jak te korzonki. Te są w ogóle mega fajne, bo to są afrykańskie korzenie. Nie chcę skłamać, ale chyba mopani się nazywają i są super twarde, tak super, super twarde. Ja czasem mega mnie kusi, żeby dać alpince tutaj, jak jej się nudzi na hodowli, takiego patyka, bo wiem, że ona bardzo długo by go po prostu próbowała zgryźć, ale jest mega twardy. Natomiast zobaczcie, ten korzeń jest taki piękny, że aż po prostu szkoda go dawać psu. Cudowny, no cudowny. Następnie podłoże kokosowe, to jakby zawsze i w każdej ilości, torf jest <laughs> bardzo ważny, więc też dzięki za niego. Tutaj są jakieś przysmaczki dla alpinki. Niestety no ja jej nie mogę dawać takiej sprasowanej skóry, bo ona potem żyga dalej niż widzi, że się tak kolokwialnie wyrażę. Natomiast dam innym znajomym, którzy mają pieski, które nie żygają po czymś takim. O, patrzcie, tu mamy niskokaloryczną przekąskę. Jeszcze edukacyjną, to pewnie będzie takim fajnym, pysznym smaczkiem, więc to dla Alpinki jak najbardziej. Aż bym już dziś przetestował, ale niestety została w domu dzisiaj. Następnie ziomy, dwa pojemniczki, to komentować nie trzeba, wszystko wiadomo, pojemniczki również zbieram. Mam ich tak, słuchajcie, dużo, ale strasznie mnie cieszy fakt, że po prostu mam zapas pojemniczków, więc też dzięki. No i na koniec zostawiam no coś dla dorosłych, bo umówmy się, myślę, że tutaj nie sposób jest pomylić to opakowanie z czymś innym. W takim razie sprawdźmy, czym Kuba został tym razem obdarowany, jeśli chodzi o trunki. Grzaniec! Ja lubię grzańca. Piwo zimowe, słuchajcie. Ciemne piwo zimowe wyprodukowano we Wrocławiu. Super, dzięki wielkie. Ja uwielbiam, no co mam wam powiedzieć. No. Dzięki Kacper, no i dzięki tata Kacpra za miły dodatek. Jesteście spoko ziomami, więc należy wam się żółwik. No i dobra, moi drodzy, zostały dwie paczuchy, to zaczniemy sobie od tego kartonu. No musiałem niestety wyciąć labelkę, to już były jakieś napisy i dodatkowo wygląda ten karton, jakby ktoś się już do niego dobierał i nie byłem to ja, słuchajcie. O, no i zaczynamy tym, co trzeba. W takim razie, moi drodzy, musimy odplombować ten list. Ciach, no i czytamy. Cześć Zając, mam na imię Jaś i mam siedem lat. No słuchajcie, dzisiaj to się chyba zmówiliście, <laughs> wszyscy w tym samym wieku. Oglądam cię od roku i często chodzę do sklepu zoologicznego. P S. Sorry za błędy ortograficzne. Nic się, Jasiek, nie przejmuj, bo ja też miałem problemy z błędami ortograficznymi. Wszystko przed tobą, żeby się ich <laughs> wyzbyć. Natomiast widzimy już tu na wstępie, że strasznie fajnie wygląda ten No nie wiem, nie wiem, co to jest w zasadzie taki mały demono piesek? Demon, taki jest demoniczny, nie? Fajnie wygląda. No i zaczynamy, słuchajcie, fanartami. Mamy węża, bliżej nieokreślony gatunek, no bo tutaj jest dość mało znaków charakterystycznych, aczkolwiek, słuchajcie, mordka pasuje do boa piaskowego. <laughs> Podobny wzrok, takiego głupola trochę. Następny, królowa Alpi, tylko zobaczcie. No prawda jest taka, że Alpinka jest moją królewną, to trzeba przyznać. To będzie, a no to słuchajcie, no kolorystycznie to raczej będzie boa piaskowy, aczkolwiek tutaj anatomicznie też nie, nie bardzo, ze względu na tą głowę. Zobaczcie, to jest taka lisia głowa, ale u węża. No super, Jasiek, dzięki za fanarty. W takim razie zobaczmy, co ty tutaj przygotowałeś dla pana Kuby. I widzę już, że mamy dużo bardzo fajnych pojemniczków. Tylko zobaczcie, jakie są fajne. O kurde. O, mega są fajne, dzięki. Ile ich mam? O kurde, patrzcie, ile ich dostałem, ale genialnie. Dziewięć dostałem, ale spoko, dzięki wielkie, naprawdę są fajne, przydadzą mi się. No i następnie mamy tutaj <laughs> pojemniczek po cukierkach, kryjówkę z kokosa, a także jakieś korzonki, słuchajcie, tutaj są. O, ten jest ładny, takie to zawsze, tylko spójrzcie na nie. Aha, i tutaj mamy kawałki kory, wyschnięte, ładne, bez grzyba. Super, Jasiek, no przyznaję, przyłożyłeś się do paczuchy, słuchasz, co mówię, czego nie przysyłać, także dzięki wielkie, ale najbardziej, szczerze mówiąc, to się cieszę z tych pojemniczków. Bardzo fajne, mega spoko. Dzięki, Jasiek, dzięki wielkie. No i ja tutaj uprzątnę i zajmiemy się ostatnią paczką. No i niestety muszę przyznać się bez bicia, słuchajcie, że ja troszkę zdekompletowałem tą paczkę, ponieważ ja już ją dostałem bardzo dawno temu i z racji, że ona nie była y, domknięta, to tutaj wystawał taki mega wypasiony, duży przysmak, taka wielka wędzona kość i była ze mną Alpinka, słuchajcie, i ona po prostu się tak biedna tutaj nudziła i siedziała na tej ziemi. Ona już wie, co się święci, bo jak przynosiłem to z auta, to posłuchajcie. O tak, to jest dźwięk, który Alpinka utożsamia z czymś dobrym. Całe twoje, Alpi. Nie wiem, jak ty to zjesz, ale proszę. To jest twoja kolacja. <laughs> Że stwierdziłem, że no kurczę, muszę odpakować poza kadrami paczkę niespodziankę i jej po prostu wyjąć z niej chociaż tą kość, więc jak coś, to tu była naprawdę wypasiona kość, a co jest więcej, to niestety nie wiem, ale najpierw zaczniemy oczywiście od tego, co najważniejsze, słuchajcie. Hej Kuba, mam na imię Zosia, mam trzynaście lat i oglądam Cię już od trzech lat, a to moja druga paczka dla Ciebie. W paczce jest kilka rzeczy, które na pewno Ci się przydadzą, a więc jak mówisz, nie przedłużając wstępu, miłego odpakowywania. Wskazówki do prezentów. O, to prezent, to tego nie chcę. W takim razie dzięki Zosia, no za już drugą paczkę. Zobaczymy w takim razie, co w tej przygotowałaś, poza tą kością, z której serio byłem mega zadowolony. To mamy tutaj jeszcze dla Kuby Zająca od Jasia. Jeszcze tutaj mamy, słuchajcie, paczkę od Jasia w takim razie. No to musimy to odpakować, ponieważ tam się może kryć jakaś sztuka.
Sztuka albo list. Zobaczymy w takim razie. Dzisiaj dużo fanartów, bardzo mnie to cieszy. O, lecimy z tym. O kurde, bardzo ładny Chilobrachys. I tutaj mamy napisane, że jest to Chilobrachys S P Electric Blue. Ło, patrzcie, jaki czarny zabójca z wielkim kolcem, z małymi szczypcami. W takim razie co my tu widzimy, słuchajcie? Androctonus, no wszystko jasne. No też spoko, anatomicznie, bajer. Wow, wypasiona skolopendra. Jaką tu mamy skolopendrę, słuchajcie? Paskowana, czyli cingulata. No przepięknie. Czego chcieć więcej? Bardzo ładnie ci to idzie, Jasiu, muszę przyznać. I tu mamy... <laughs> I tu jest pewnie gekon. Gekon lamparci. Poprzeczkę tymi fanartami. Dzięki. Mam pojemniczki. Tu jest karteczka w ogóle, słuchajcie. Wiem, że Bunny to królik, ale tak lepiej brzmi. Ale to wygląda, jakby nam tu brakowało jakiejś informacji. Czekajcie, bo tu jeszcze jest. Pomyślałem, że jak podziurawię pojemniki w napisy związane z tobą, to będzie <laughs> ciekawiej. Aha, czekajcie, bo ja nie zwróciłem uwagi w takim razie. Mamy zając, jest zając. No takiej akcji jeszcze nie widziałem. Personalizowana wentylacja. No naprawdę przyznaję, że wy to chyba nigdy nie przestacie, nie przestaniecie mnie zadziwiać. <laughs> Następnie mamy Best Bunny. Okej, czyli stąd ta karteczka. No dobrze, słuchajcie, jestem najlepszym królikiem, no co mam wam powiedzieć. I jest jeszcze jedna informacja. Ptaszniki zająca. No Zosia, przyznaję, no co mam powiedzieć, jesteś pierwsza na kanale, jeśli chodzi o taką inwencję. I jeszcze jest jeden wypasiony pojemniczek. Te uwielbiam, uwielbiam te pojemniczki, naprawdę, bo to jest jakby no klasa sama w sobie, fajna wielkość i, i w ogóle. No i dobra, moi drodzy, no wychodzi na to, że na dzisiaj kończymy. Ja standardowo chciałbym z całego serca podziękować autorom dzisiejszych paczek, bo to właśnie dzięki Wam ten odcinek powstał. No i nie ukrywam, to naprawdę jest strasznie miłe dla mnie. Więc jeszcze raz przypomnę, że jeśli ktoś chciałby wysłać paczuszkę do mnie, to zapraszam do maila podanego pod filmem, tam można się ze mną kontaktować. No i jakby na nowo otworzyłem, można powiedzieć, zapisy na paczki niespodzianki. Także no kochani, na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że było fajnie. Mam nadzieję, że zajrzycie na mojego Instagrama, bo no zapowiada się gruby wyjazd, słuchajcie. Z tego względu, że będę tylko ja i kumpel i robimy sto procent specjala. Nie robimy nic innego, nie skupiamy się na żadnym zwiedzaniu. No jakby jesteśmy ukierunkowani tylko i wyłącznie na dżunglę i zwierzęta, więc podejrzewam, że ten specjal <laughs> będzie naprawdę gruby. Jeszcze raz to tyle, trzymajcie się na razie i hej. No i co? Ja znikam pod biurko. Ała, ale mi strzeliło biodro, ała.